Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. <laughs> Jest ustaweczka. Zapraszamy na to, co przyniesie nam dzisiejszy dzień. Tak? Zapraszamy?
Tak.
To powiedz zapraszamy. Powiedz zapraszamy.
Pacie.
<laughs> Mieliście okazję zobaczyć muszle ślimaka dzięki uprzejmości Juny. Zapraszam, miłej zabawy. Jestem na Fish Markecie. Janek do mnie pisał przed chwilą, że będzie na ryby płynął. Zapraszam, żeby popłynąć z nim, ale no dzisiaj jestem super duper zajęty, także nie dam rady. Pisał właśnie, że jest bardzo przejrzysta woda, że super będzie się łowiło. No, to życzę mu powodzenia. Napisałem do niego, że jeśli jutro będzie ruszał, to ja chętnie. O, odpisał mi, że będzie chyba. No to super, to popłynę z Jankiem na ryby. A dzisiaj cieszymy się niezbyt gorącą, ale piękną pogodą. Fantastycznie. Rybeczki. Postaram się znaleźć chwilę czasu dzisiaj, żeby skoczyć i kupić sobie nowe klapki, bo w tych butach średnio wygodnie się chodzi, ale no jest za ciepło na nie po prostu. Gdzieś tam będziemy musieli się ruszyć. Nie wierzę. Demon poleciał do sąsiadki tam i zwędził cały słoik z cukierkami. No i nie było wyjścia. Pani przyszła właścicielka sklepu i w tyłek mu daje. I dobrze. A mama musiała zapłacić. Ech. Ja sobie herbatynkę. Taką leciutką teraz sączę. No i ustalamy co dalej. Co dalej?
Mommy have shark.
Ale dzisiaj ludzi na markecie. Trudno się dostać, ale nie ma wątpliwości, że dzisiaj wizytacja nie jest przewidywana, bo się rozstawiają na całej ulicy. Idziemy kupić trochę rzeczy na lunch. Zaczep. Dobra, w dół. Okej. Są to? Idziemy. Tharong idzie drugą ścieżką. O rany, ale sprzedających i kupujących dużo. Ale rybka. To jest red snapper. Tam jakie wielkie. Pokaż, Juny, twoją rączkę obok tutaj. Pyszka. Nie? Boisz się? Boisz, dobra, z 50 cm jak nie więcej ma. Tutaj. Jaki piękny okaz.
អានេះបានក្បាល
Ale rybi. Ale fajne.
នេះបាន ក្បាល ច្រើនចែកគ្នាហូបបាន ច្រើន
Dobra, bierzemy coś na dzisiaj. W momencie, kiedy kupuje się rybę na stanowisku, to pani od razu ją patroszy dla nas. Czyści z łusek.
What?
Aż trzy wzięliśmy, no proszę. You taking all the three?
There, all three. 1 kilo.
Aha, trzy sztuki, 1 kilo. A tutaj u sąsiadki to jakieś piraniowate. Skóra taka gładziusieńka.
Bez łusek, rekiny i inne morświny. Kolejne zakupy. Tharong bierze curry, widzę. Tu pani dużo przypraw różnego rodzaju. A tutaj również na bieżąco można albo wiórki kokosowe, albo mleko kokosowe, tudzież śmietankę z kokosa. Pani teraz będzie chyba robiła. Tak, tam się wycisnęło. I do worka. Ulala, sporo tego. Tharong jedzie do mamy, do restauracji. No i ciekawostka, jedzie do tej restauracji, żeby zawieźć zupę. Zupę, którą dzisiaj przygotowywała na kanał Chili z pieprzem. Tam w środku jest zupa, są wszystkie warzywa, które będą razem z nią serwowane i jadą zjeść razem. Smacznego! Bawcie się dobrze i zjedzcie dobrze. Pa. Dzień pełen samych radosnych informacji. Pojechałem do ABA, do bankomatu. Nie mają pieniędzy, bo w żadnym bankomacie puste, nie można wypłacić. Więc przyjechałem teraz do Kanady. Tu wypłaciłem, no ale muszę prowizję zapłacić. Ale to jest żadna tam zła informacja. Najgorsza jest taka, że zepsuła mi się kamera. Kamera mi się zepsuła i wymagać będzie interwencji serwisu Phnom Penh. To jest zła wiadomość. Dobra, jadę do dziewczyn. Dziewczyny zbierają się, jadą do teściowej. Ja zostaję. Mam robotę. Cześć, papa dzieciaki. O, mua, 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 pa mamusia. Pa córeczka. Do zobaczenia.
Zobaczenia.
Pa. Witajcie kolejnego dnia. Wczoraj wiele nie nagrałem, bo mieliśmy nagrywanie między innymi tego odcinka na kanał kulinarny Chili z pieprzem. Robiliśmy kwaśną zupę curry. No i wczoraj był live, także nie bardzo miałem czas na to, żeby nagrywać do odcinka regularnego, ale dzisiaj skupiam się już tylko na tym. Także zapraszam, wchodzimy w kolejny dzień. To jeszcze tylko wam pokażę tutaj całe podłoże już To jest pszczółka dzika. Ona tam sobie wchodzi, ten nektar próbuje podebrać, a przy okazji zapyla nam kwiatki, które później przeistoczą się w owoce. Tutaj się właśnie uderzyłem w głowę. Są pszczółki kolejne. One wyglądają dość groźnie, wyglądają bardziej jak szerszenie niż jak pszczoły, ale to są pszczoły. To są pszczoły, dzikie pszczoły, ich miód jest przepyszny. No i jest ich tutaj trochę, więc gdzieś mają swoje gniazdo. Pewnie nie u nas, ale gdzieś jest. Ale będzie tych owoców, no. Fajnie, fajnie. Coraz bliżej do tego.
Jest to mami przyszła już.
Look. What? Look.
You see? Here is the bee. You have to go step, one more step. Here, turn, turn, here, here, here.
Ah, it's a bee. Oh!
<laughs> Krecik, naprawdę.
It's okay.
Ruszamy teraz do domu siostry, pomóc jej troszeczkę w sprzątaniu, bo siostra chciałaby się już lada szelest wprowadzić.
Ma, what you shoes?
Także dzisiaj pierwszy krok w tą stronę będzie uczyniony. Ruszamy w tą piękną, słoneczną pogodę. Dojechaliśmy na miejsce. Tam kury, koguty gdaczą. No tak wygląda to po wstawieniu już szyb. Nie bardzo mogę nagrywać, bo tam muzyka, ale tak na szybciutko, szybciutko, raz, dwa, raz, dwa. Przeszklone, już zamontowane wszystko i teraz może już się siostra wprowadzać do swojego domu, co też będzie czyniła. Teraz zaczyna od sprzątania, jak wspominałem. Jaki słodziaczek ten jest, co? Juny, fajny? Tak, podoba ci się? Taki śliczny malusiek. Tak. Zaczęło się wielkie sprzątanie. Pania tutaj sprząta sobie z tyłu tą część poza domem. Kuchnia, łazienka. Jakieś pierwsze drobiazgi już przywiezione, chodniczki. Pokój jeden, pokój drugi i salon. Tharong tutaj myje okna. <laughs>
I spray to my eyes.
Bardzo rozsądnie, brawo. Szyby, drzwi wejściowe. Już wszystko jest w gotowości, także można się wprowadzać. Co też siostra czyni. No to tyle, jeśli chodzi o raport z pola walki. Ten dom jest skończony. Czekamy na dokumenty. Z informacji, które udało mi się uzyskać, jutro dopiero rusza ten departament, który zajmuje się przepisywaniem praw własności. Mieli teraz kilka dni wolnego ekstra w związku z urodzinami, tam rocznicą śmierci króla i urodzin króla i czy tam koronacji króla. Nie wiem, mieli kilka dni wolnego. Jutro wracają do roboty, więc mam nadzieję, że raz, dwa załatwią sprawę z dokumentami i że tu też zacznie się zaraz coś dziać. Zostawiam panie, zostawiam Tharong, zostawiam Juny, czyli zostawiam panie. <laughs> Tak się złożyło. I jadę zrobić zakupy. Musimy kupić szampon i chcę znaleźć jakąś czapkę dla Junku, bo posiała tamtą. Wprawdzie tamta już mała była na nią czapeczka, ale była, no ale gdzieś ją zapodziała. I teraz tutaj po słońcu biega w kasku, co nie jest wskazane do końca, więc jadę jakąś czapę jej wykombinować.
Tutaj jeszcze widok z drugiej strony. Nigdy z tej strony nie byłem. Ten biały budyneczek z trzema oknami to jest właśnie ten dom pani. I dosłownie tuż, tuż obok niego z tyłu jest jeziorko. Nieduże, ale jest. A tam są bawoły. Właśnie będę obok nich przejeżdżał. A to zresztą zabierzcie się ze mną. Zobaczymy bawoły sobie jeszcze. Droga z tej strony taka niezbyt wypasiona, ale w porze suchej wystarczająca. Tutaj są rzeczone bawoły i malusieńki bawolik taki, wow. Dobra, śmigan. Co ten trak tam wiezie w tych donicach? Cały taki wielki tir z dużymi donicami. Co to za rośliny? Dobra, ja odbijam tutaj. Byłem już w Pampamie, kupiłem żel do kąpieli. To już jest odklepane, a po drodze zajeżdżam tutaj zerknąć, jak idą postępy. No i w 7-Eleven już lodówki zamontowane, półki zamontowane, zaczyna się wnoszenie towaru. Ho, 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 może już niedługo otworzy się i będzie pierwszy sieciowy sklep w Kohkongu. Bomba. Jadę teraz szukać czapki dla Juny. Nie wiem, czy tutaj czapkę dostanę. Tutaj nie, to biustonosze. Ciuchów jest, co niemiara, dla dzieci również. Ale chyba czapek nie dostanę. So today, są to mean like cap for con. Jestem w sklepie, ale gra muzyka. Znalazłem coś dla Juny i koniec. Szampon kupiony, czapka dla Juny kupiona, zatankowany pod korek. Robię się głodny. Jadę zobaczyć, co tam u dziewczyn. Dam Juny czapeczkę i może pojedziemy coś zjeść. Przyjechałem, a ta wyszła i z daleka już krzyczy. Co tam masz? Masz czapkę dla mnie? Masz czapkę? Mam czapkę. Proszę.
Thank you. Mommy!
Mami, look!
Whoa! It's for Johnny. It's for Junie.
<laughs> No i jeszcze jeden rzut oka. Ej, elegancko, brawo Junku, super kochanie. Tak, Mickey Mouse, masz Mickey Mouse. Jak dobrze leży? Dobrze leży, fajnie jest. Warkoczyk wychodzi dobrze, super jest.
Sprzątanie, sprzątanie. Dziewczyny sprzątają dalej, ja jadę przywieźć rzeczy pani, coś do jedzenia. No muszą mieć siłę do tego sprzątania, także jadę pozałatwiać sprawy. No i jeszcze tu wrócę. Spakowałem kilka gadżetów, z rzeczy, które tam sobie wybrała siostra. Zabieram na motorku. To gumą przyczepiłem, mam nadzieję, że dojadę jakoś w miarę bezpiecznie. I zatrzymałem się kupić dla dziewczyn coś do jedzenia. Banany smażone i ziemniaki słodkie smażone. Tam Tharong wyszła i się cieszy, krzyczy hello daddy, bo jest głodna. Przywiozłem jej trochę jedzenia. Dobra, odpinam to i... Gdzie ja to zahaczyłem? Odpinam to i jadę z tym do środka. I co najważniejsze, z jedzeniem. Juny leży sobie, ogląda. Dobra, zobaczmy teraz. Chwilę mnie nie było. Wycieraczki wszędzie. I teraz kuchnia. Almost finished?
Almost. This one go now.
Anytime you want, baby, but I didn't clean it. Są to. Kuchenkę też gazową pożyczamy siostrze, bo nic na razie tutaj nie ma sama.
Look at the color. Green, purple, brown, blue.
Ale nie umyłem jej, także brzydką przywiozłem, trochę taki obciach. No ale tak na szybko ją pakowałem, bo w ostatniej chwili Tharong zadzwoniła, żeby ją zabrać. Yeah. Only two of them and outside of the kitchen. Drobne rzeczy właśnie, na przykład jak gniazdka w kuchni. Są dwa tylko i do tego z boku. Ja rozumiem, że to gdzieś tam, nie wiem, pod lodówkę miał być, a to gdzie ta lodówka? Dobra, nie, nieważne. Nie mój cyrk, nie moje małpy. I teraz na gorąco pytanie do siostry jest o to, jak się czuje, wprowadzając się powoli na swoje. <laughs> Baby, can you ask?
Right. ចូលផ្ទះចា Bye.
Survive? Dobrze, czyli dobrze, cieszy się.
Finally on house.
A nareszcie swój własny dom. Miała jeden dom wspólnie z mężem, ale to nie był jej własny, a ten już jest absolutnie jej. No to parapetówę trzeba zrobić.
Because tomorrow we will bring him here.
Oh, just said it. In Poland we call it parapetuwa. Because normally when you get inside the new room, new house, new apartment, there is nothing inside yet. The only thing you can put your glasses is in here you have under the window.
Yeah.
We call it parapet. So this is why we call it parapetówka. So everyone is like treating this as a tables and... Dobrze, wyjaśniłem już pokrótce, skąd się wzięła nazwa parapetówka. Jutro robimy. No jutro może postaram się, żeby było pojutrze, bo jutro akurat nie bardzo mogą. <laughs> Całkiem przyjemny widok tutaj za domkiem. Dość zielono. Tam też jakaś woda. Oczywiście jakieś budynki tam się pojawiają, ale ciągle Nienachalnie dużo. No i tam już widok na góry kardamomowe. Wracamy teraz do miasta. Do miasta. Z dziewczynami. Siostra chce jeszcze spakować jakieś rzeczy. No i parapetówki raczej nie będzie <laughs> robiła jakiejś dużej, ale dzisiaj przyjedziemy po prostu tutaj z rzeczami jej i usiądziemy na chwilę. Może jakieś piwko wypijemy za nową chatę. I to tyle. Ja jutro mam ważne rzeczy, ja mam jutro wideokonferencję, ja jutro nie mogę. Idą wszystkie trzy. Jeszcze trochę bawołów dzisiaj. Akurat stado przechodzi przez drogę. Takie malutkie, włochate są słodziaki, a te już mniej słodkie. Takie to bym wolał, żeby mnie nie pogonił. O, przeszliśmy. Dojechaliśmy do domu teściów. O, teściu samochód wystawił, gdzieś pojechał. I tutaj się będzie teraz zbierała ze swoimi rzeczami siostra. Nie chcę się wchodzić do środka nawet. Przejdę się może gdzieś. No i siostra teraz ciąg dalszy kontynuuje przeprowadzkę. Przyjechał pan, miał być duży tuk-tuk, przyjechał takim. No i to kombinuje. Teraz materac poszedł na górę. Dobrze, że nie pada. No i tutaj reszta rzeczy. Jakaś szafka, tutaj jakieś rzeczy. Lustro będzie szło. Nie wiem, czy się zabiorą, ale zobaczymy. Jedzie siostra, z tyłu nie ma miejsca. Jest lustro, są rzeczy, materac. Okej, całe! Jadą. Tak się pakuje po khmersku i tak się przeprowadza. A my jedziemy.
We going to home, take her stuff and then we going there.
Okej. Jedziemy przez nasz dom, zabierzemy resztę jej rzeczy i jedziemy do niej do domu. Reszta rzeczy spakowana. Opa! Zaraz zawieziemy to do pani, do domu. Czunku, nie mocz się. Strasznie dużo tego białego leci również do stawiku. Muszę zaraz posprzątać. To już jak wrócimy albo jutro. A tutaj te kwiatki powoli przeistaczają się w takie zalążki, z których później robi się, tu gdzieś miałem takiego już bardziej, o, takiego. I on później sobie rośnie i czerwienieje. I jest owocyk. Tu sąsiadka przyszła zobaczyć co i jak. Pan kierowca tuk-tuka. Część rzeczy już zrzucona. Część żeśmy dowieźli. Świeczkę przywiozłem.
Anhយកទៀនមកដែរ អូ អត់មានផ្លូវវាទៀននេះម ក
A miałem płyn. <laughs> Nie ma prądu, więc pomyślałem o wzięciu świeczki. Jakby się zrobił zmrok, to zawsze można zapalić. No dobra, to już żeście widzieli. To już nie ma co komentować.
Jednym z powodów, może nie głównych, ale bardzo ważnych, dlaczego nie chcieliśmy wziąć tamtej działki w poprzek, tylko tą, jest to, że tutaj dom jest ustawiony z tej strony na zachód, a od frontu na wschód. Dodatkowo jest tutaj ciąg od zatoki powietrza, który spowoduje, że cały czas jest ruch powietrza właśnie. I zobaczcie sami zresztą. Jest ruch powietrza. To nie jest to, że podłoga jest krzywo. Podłoga nie jest krzywo, tylko powietrze jest takie, że popycha piłeczkę i wypycha ją na zewnątrz. Jest naprawdę przyjemnie, nie potrzeba żadnych wiatraków, nic, to wszystko samo czynnie działa. O, poszło. I cię musiałem zatrzymać, bo ucieknie jeszcze. Tu sobie leży dziewczynka już. Tak? Tutaj już sypialnia jest. Sobie na szybko zrobiła siostra. No i tutaj rozstawia już wszystko. Szklaneczki, talerze, trochę sprzętu od nas. Będzie mogła żyć niedługo. Muszę jeszcze tylko podłączyć wodę i prąd, bo nie jest podłączony. I to jest niezrozumiałe. Najpierw w projekcie tutaj sobie przygotowywać kwietniki, żeby coś tu posadzić, po czym prośba do mnie jest taka, żebym wziął, przyniósł piasek zwykły i zasypać to piaskiem. Niech tutaj nic nie rośnie. Proszę, proszę, a któż to tutaj idzie? <laughs> Będzie ich dzisiaj w odcinku sporo. Ale same pchają się przed kamerę. Co mam zrobić? W świetle zachodzącego słońca przechadzają się te wodne bawoły. Ja stamtąd właśnie noszę piasek. Tutaj. <laughs> Ja sobie przyszły podjeść jeszcze. Jeszcze skubnę trawkę. Przetoczyły się niczym tornado. <laughs> I tu jeszcze zostało trochę. Tu już przyniesiono, jeszcze tutaj jeden i będzie dość. Zgodnie z życzeniem siostry. Przyszedł i przysiadł się tutaj pan, który posiada to stado. Ja właśnie wypytuję go o różne rzeczy związane z tymi bawołami. O 6 rano wychodzą, o 5 po południu wracają. Taki duży byk, dorosły już byk, facet, kosztuje 1500 dolców, kobieta, samica, <laughs> dorosła 1000 dolarów. Takie ceny.
Trzeba by przekalkulować. I dużo. Nie, no nie chcę tego mówić w ogóle. Zaletą pomocy siostrze dzisiaj było to, że zostaliśmy dłużej tutaj i okazuje się, że po rozmowie z panem, który tutaj mieszka, taka muzyka jest tutaj grana codziennie. Codziennie głośna muzyka, bo tam mieszkają jacyś młodzi ludzie. I to mi w ogóle nie pasuje, absolutnie. Trzeba przyznać, że bas czysto całkiem gra, no ale nie wyobrażam sobie codziennie mieć taki koncert u siebie w domu. No po prostu. To tak, coś tutaj trzeba będzie się zastanowić nad pewnymi rzeczami. Podjechaliśmy jeszcze na Fish Market. Dzisiaj szykuje się przepiękny zachód słońca. A tak przy okazji zacumowała u nas taka jednostka, właściwie dwie. Tam jest piękny katamaran, no a tutaj trzypokładowa łódź motorowa duża. Pięknie, pięknie. Jest ciekawe, skąd przypłynęły. No, z Zatoki Tajskiej na pewno. Fajna sprawa. Na wypasie, można by powiedzieć. <coughs> Przepraszam najmocniej. Szykuje się nam dzisiaj przepiękny kolejny zachód słońca, ale raczej nie zostaniemy tutaj na tyle długo, żeby go pokazywać. No ale ukoronowanie dnia jest przepiękne. Trzeba przyznać. Czekamy sobie na mamę, która poszła zrobić zakupy na markecie. A teraz akurat godzina szczytu popołudniowa. Uderzyło ludzi strasznie dużo. No i Tharong gdzieś tam się przebija. Potrzebujemy zrobić zakupy, żeby coś zjeść. Wróciliśmy z marketu z zakupów i tutaj taka ciekawostka. Tharong kupiła Starfruit. Starfruit, który no oczywiście z racji na swój kształt nosi taką angielską nazwę. Nie pamiętam, jak jest polska. I ciekawostka polega na tym, że jest to jedno chyba z trzech warzywo-owoców, które najbardziej obniżają ciśnienie. Naturalnych takich obniżaczy ciśnienia. Jeden to jest marea, czyli gorzki ogórek, bitter cucumber. Drugi to jest właśnie starfruit, a trzeci to jest burak, czerwony burak. Taka sytuacja. Ale starfruit jest dla Juny, bo ona jest zachwycona, że to są gwiazdy na talerzu, tak, Juny? Masz gwiazdki na talerzu? Super! Jesteśmy już w domu, dzień wyjazdowy, ale już dobiega końca. Zatem będę kończył również dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No, specyficzny odcinek. Mam świadomość tego, dużo pracowaliśmy i przypomagając, <laughs> Juny jeszcze przyszła, żeby się nagrać z owocami, także razem pożegnamy się dzisiaj z Wami. Zapraszamy serdecznie na jutro, na kolejny odcinek, oczywiście 7 rano czasu polskiego, a dzisiaj bardzo, bardzo dziękujemy i życzymy Wam miłego dnia. Miłego dnia? Powiedz gwiazda. Gwiazdka. No. Do zobaczenia.